Twitterowiczom nie umknęło to, co lajkuje tam Gimper. Polubienia na Xie są publiczne, a okazało się, że znany youtuber oprócz wholesome memów i zdjęć ze zwierzaczkami, lajkuje też fatfobiczne, transfobiczne i seksistowskie treści. Być może wielu z Was to nie zdziwi, ponieważ wszyscy wiemy, jaki jest Gimper, ale ludzie wytykają mu tutaj hipokryzję. Oprócz bycia youtuberem jest on współwłaścicielem siłowni, w związku z czym bardzo nieprzyjemnie patrzy się, gdy lajkuje mema obrażający grubą dziewczynę, która jest na siłowni. Oprócz tego w jednym z odcinków Zgrzytów opowiadał o tym, jak denerwują go takie wojenki damsko-męskie, zachęcał widownię do tego, by tego nie robili, a następnie wchodząc na jego profil możemy zobaczyć, że lajkuje seksistowskie żarty mówiące, że kobiety są głupie. Wydaje mi się, że takie memy to właśnie napędzają tego typu wojny. Ale może chodzi o to, żebyście wy nie napędzali, a jemu wolno. Biedronka rozpoczęła przedziwną kampanię marketingową, w której jawnie porównują swoje ceny do cen produktów w Lidlu. Nie ma tutaj żadnych wytrychów, że wiecie, konkurencyjny sklep, inny dyskont. Nie, normalnie lecą z nimi w tych SMS-ach. W poniedziałek 5.02 w Biedronce papier toaletowy Queen 40 rolek 25,99 zł za opakowanie, a w Lidlu 11% drożej niż w Biedronce. Papier toaletowy Floralis 40 rolek 28,99 zł opakowanie. Oferta z gazetki. Wygląda na to, że wersji promocyjnego SMS-a było wiele, dlatego internauci na Twitterze wymieniają się nim jak niegdyś karteczkami w podstawówce. Memiczność tych wiadomości wykorzystali tym razem nie tylko InPost i GBS, którzy przyzwyczaili nas już do bycia mistrzami w real-time marketingu. Ale odniesienie tych wiadomości zobaczyliśmy także na fanpage'u Lidla, którzy zapytali, czy my też dostaliśmy ten dziwny łańcuszek. Oprócz tego format kampanii wykorzystali także Zahir Kebab, Ikea i wiele, wiele innych naprawdę dużych firm. Ekipa Dresscode w poprzednim miesiącu znalazła się na językach wielu internautów ze względu na wypowiedź jednej z dziewczyn z tej ekipy dotyczącej pracy w internecie. Ostatnio jeden z ich filmów na TikToku ponownie znalazł się na Twitterze z dopiskiem sugerującym oburzające zachowanie influencerów. Okazało się, że jest to jeden z filmów z serii, w której testują oni chyba jakieś dziwne albo viralowe miejsca, gdzie po pojechaniu do restauracji, w której mieli skosztować jakiejś super przyrządzonej cebuli, okazało się, że cebuli nie ma. Co zrobili influencerzy? Grzecznie podziękowali pani przy ladzie, wyrazili swój zawód z tą sytuacją i poszli.
A.
No dobra, to przynajmniej sobie zrobię zdjęcie, jak ona wyglądała, dobra? Natomiast niestety nie dostaniemy cebuli. Idziemy.
Co w tym oburzającego? Zapytacie. Otóż po wyjściu Ines powiedziała, że jest oburzona tym, że obsługa restauracji nie poinformowała ich telefonicznie o braku tego dania, gdy dzwonili pół godziny wcześniej, żeby dać znać, że przyjadą.
Uważam, że jest to abstrakcja, że jechaliśmy tutaj specjalnie pół godziny. Pani, która nas obsługiwała, wiedziała, że jedziemy tutaj kamperem, bo jej to powiedzieliśmy. I nawet nie zadzwonili nam powiedzieć, że cebuli nie ma.
Zastanawiam mnie w ogóle, po co był ten telefon, w sensie dzwonili stolik zarezerwować, zapytać, czy można nagrywać, dać znać, że ich zaszczycą. Nie żeby to miało jakieś znaczenie w tej historii, po prostu mnie to ciekawi. W każdym razie podejście Ines zostało przedstawione jako roszczeniowe i na zasadzie gwiazdeczki oczekują, że wszystko będzie dla nich gotowe i jak to możliwe, że nie jest. A ja się z tym trochę nie zgadzam, bo na nagraniu ewidentnie widać, że zaraz po wyjściu do restauracji pani przywitała ich pytaniem: Czy oni chcą tą cebulę? Czyli domyślali się, że to jest to viralowe danie, które wszystkich interesuje, to w sumie czemu nie mogli już wtedy przez telefon powiedzieć, że zapraszamy, ale ktoś to cebuli nie ma? Moim zdaniem drama o nic, ale wydaje mi się, że ludzie są do nich po prostu negatywnie nastawieni po ostatniej aferze. Na kanale Goats pojawił się niedawno odcinek polegający na podpięciu Wojtka Goli do wariografu. Miał on ostatecznie udowodnić to, że youtuber nie jest biseksualny. Na ostatniej konferencji Fame po zarzutach, że badanie było wykonane niepoprawnie, Wardęga stwierdził, że wszystko było zrobione jak należy, badanie jest wykonane poprawnie, a te nudne fragmenty po prostu wycięli. Inne zdania na ten temat miał jednak ekspert przedstawiony na kanale Zero.
To nie jest badanie wariografem, to jest show.
Krzysztof Stanowski bardzo szybko zrealizował film, który obnażyć miał niepoprawność wykonania tamtego badania. Błędami w przeprowadzonym badaniu na kanale Gołców m.in. były brak przedstawienia wcześniej pytań badanemu,
Osoba badana musi być wcześniej zapoznana ze wszystkimi pytaniami. Nie ma możliwości, żeby był element zaskoczenia, ponieważ będzie reagowała i może dać to fałszywy odczyt.
zła atmosfera podczas badania
Także nie może być mowy, żeby zrobić to na widowni, przy kamerach, przy oświetleniu, przy obecności jakichś osób.
oraz źle przypięte czujniki neurogramu.
Czujniki pneumogramu powinny być zapięte w dwóch miejscach, na klatce piersiowej i na przeponie. Jeden był troszeczkę za wysoko, drugi za nisko.
Natan Marcoń otworzył swój własny kanał na YouTubie o nazwie Indygo i już pierwszy film wywołał sporo szumu. Celem filmu było obnażenie prawdziwego oblicza polskich influencerów.
Wszystkie osoby, które oglądacie, to są po prostu fałszywe autorytety. A chcę, żebyście wiedzieli, że właśnie 90% z tych osób to są zwykłe szumowiny, które łatwo zarobione pieniądze wykorzystują w zły sposób, a swoją popularność po to, aby po prostu zaspokoić swoje niecne fantazje i aby krzywdzić innych ludzi.
Natan głównie zarzucał niektórym branie narkotyków, wykorzystywanie swojej władzy i pozycji do odurzenia nim dziewczyn, a następnie wykorzystywania ich. Tańculi zarzucał także zdrady, nagrywanie dziewczyn podczas stosunku bez ich wiedzy.
I Arek manipulacją nie tylko krzywdził i krzywdzi bardzo dużo osób. Sam mówisz o tym głośno, że z Dubielem na przemian wymienialiście się nieprzytomną dziewczyną. Ale Arku, dlaczego kurwa, dlaczego nagrywasz kobietę podczas stosunku bez ich zgody?
No, naprawdę grube rzeczy. W filmie nie przedstawił zbyt mocnych dowodów, znalazło się tam przede wszystkim nagranie rozmowy z jedną z poszkodowanych dziewczyn. Powiedział jednak, że ma on wiele mocniejsze materiały. Zapowiedział, że Jacek Murański posiada te obciążające materiały i przygotował już na niego film, który może skończyć jego karierę.
Nagrania są zabezpieczone i posiada je pewna osoba.
Dajesz to w moje ręce, tak?
W filmie powiedział też, że Dubiel jest najgorszym influencerem pod względem ciała,
Bardzo dużo osób pytało, kto ze środowiska influencerów jest jakby największym. Jest to Marcin Dubiel.
a Boxdelowi zarzucał patologiczne wręcz kłamanie i manipulacje. Na większość spraw poruszonych w filmie nie ma dowodów, jednak są to tak mocne rzeczy wymieniane z nazwiska, że naprawdę ciężko mi jest uwierzyć w to, żeby rzucał nimi bez żadnego pokrycia i bez wiary, że może wygrać batalię w sądzie. To, że środowisko młodych, bogatych i sławnych ludzi pełne jest narkotyków i imprez, myślę, że nikogo nie dziwi i było oczywiste od dawna. Jednak zarzuty o wykorzystywanie dziewczyn są już naprawdę poważne. Mam nadzieję, że wkrótce dowiemy się, czy informacje przedstawione w tym filmie były prawdą.